Nie poszła mi matura próbna. Co dalej? Przede wszystkim zastanów się, co poszło nie tak. To znaczy, co czułeś, pisząc tą maturę, czy oglądając rozwiązanie. Nie rozumiałeś części poleceń? Część rzeczy była zupełnie nowa? Rozumiałeś polecenia, nawet wiedziałeś, co robić, ale i tak zero punktów? Wiem! Głupie błędy obliczeniowe. Zapomniałeś minusa albo wymyśliłeś operację na ułamkach, której nikt wcześniej nie widział. Napisz w komentarzu, co twoim zdaniem poszło nie tak, może coś podpowiem, może coś pomogę. Będę aktywny w komentarzach. Do rzeczy. jeden. Nie rozumiałeś części poleceń? Powód czegoś takiego jest generalnie prosty. Wynika on z opuszczenia wielu godzin matmy w szkole. Nie wiem, jakaś choroba albo nauczyciel tak przynudzał, że nie dało się usiedzieć. Zatem wagary wydawały się niezwykle kuszące. Łatwo idzie stracić w tym wszystkim rachubę, niestety. Zaczyna się od dwóch godzin lekcyjnych miesięcznie. <laughs> W ciągu roku daje to osiemnaście godzin lekcyjnych, które przepadły. Trzy lata liceum i z czegoś takiego robi ci się pięćdziesiąt cztery godziny w plecy. Czyli na oko pięćdziesiąt cztery tematy, które są dla ciebie zupełnie obce. To dużo. To zajebiście dużo. Jasne, musisz się tego nauczyć na sprawdzian, ale z racji tego, że uczysz się tego dzień przed terminem, no znacznie wpływa to na procent informacji, które zostają w twojej głowie. Nie możesz wepchać takiej ilości informacji do głowy w jeden dzień, jaki możesz wcisnąć w dwa dni. To jest takie samo prawo jak prawo grawitacji. Tak, przychodzą kolejne rozdziały i kompletnie zapominasz jakieś osiemdziesiąt procent wiedzy. Jak zapewne się domyślasz, jest to mega optymistyczne. Tak, bo jakby zajmujesz swój umysł nowymi rzeczami, a tamtych nie powtarzasz, więc one zanikają, bo twój umysł ma tendencję do wyrzucania rzeczy, które nie są potrzebne, więc jakby to, co się raz nauczysz, zostaje ci pewien ślad tego w głowie, później łatwiej będzie to powtórzyć, ale to znika. Suche informacje wypadają, idee zostają. Zatem, jak się pewnie domyślasz, te dwie godziny miesięcznie to jest mega optymistyczny scenariusz. Oboje wiemy, że ostatnia rzecz, jaką chcesz pamiętać, to to, co było na lekcji, więc nie będę tego poruszał. Zakładamy, że na tych lekcjach, co jesteś, jesteś stuprocentowo zaangażowany i jakby nie udajesz, że słuchasz. Patrząc się na nauczyciela tępym wzrokiem. Wiem, że tak robisz. Pewnie jesteś wtedy gdzie indziej. Też tak robię. Więc jaki z tego wniosek? Jaki z tego wniosek? Niestety, jeżeli większość arkusza to dla ciebie kompletnie coś nowego, enigma, po prostu unicorn, coś nowego w lesie biega, tak? Jakieś zadania z kosmosu, U F O.
Tak? Area pięćdziesiąt jeden, tak? No jeżeli to są jakieś zadania, których wcześniej nie widziałeś, to prawdopodobnie musisz się cofnąć i nadrobić braki. Smutne, wiem. Ale zaufaj mi, zrób, porób sobie zdjęcia albo zapisz sobie gdzieś na kartce zadania. Najlepiej, nie wiem, poproś nauczycielkę, co to są za zadania, jakie to są tematy i wypisz sobie rzeczy, które ci kompletnie nie poszły, które były dla ciebie nowe i sobie je powtórz. Zarąbiste, po prostu wyszukujesz nazwy, wrzucasz to do czata, tak, G P T i mówisz mu, mordo, powiedz mi, albo poleć mi, znajdź mi jakieś nagrania, które o tym mówią, pomóż mi to wszystko powtórzyć. I on pomoże ci z tej całej bazy nagrań, które są w internecie, znaleźć te, które są ci potrzebne. Więc myślę, że taka rada będzie na to. Dwa. Zrozumiałeś polecenia, ale nie potrafiłeś przeprowadzić obliczeń. Powodem czegoś takiego są braki w rozdziale liczb rzeczywistych i języka matematyki, gdzie uczysz się o własnościach liczb złożonych i pierwszych, jakichś ułamków, pierwiastków wymiernych, niewymiernych, no ogólnie takie podstawy podstaw, nie? Do tego dorzucić algebrę, czyli te pierdolone xy i już się robi z tego zupa, w której coś tam pamiętasz, ale tak naprawdę chuja. Robisz obliczenia po omacku i na czuja, nie opierając się na konkretnych operacjach i przekształceniach, czyli nie widzisz tutaj mnożenia ułamków, tutaj sprowadzam do wspólnego mianownika, tylko e, jakoś się to robiło tutaj tak, tutaj ma być to samo, tak. Nie. Musisz widzieć konkretne operacje, konkretne kroki, to wszystko jest podzielone, że krok, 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 przekształcenie, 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 krok, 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 krok. To wszystko opiera się na pojedynczych rzeczach, a nie jakichś kurwa magicznych trikach, przekształceniach, że to się skraca z tym, bo jakoś tam pamiętam z lekcji. Nie. Jeżeli licząc coś, odwołujesz się do pamięci, że a to razy to, to powinno tutaj się pomnożyć, coś w tym stylu, czy to się powinno z tym skrócić? Nie.
No.
Musisz świadomie robić te obliczenia i wiedzieć, co się dzieje i dlaczego. Polecam, naprawdę ułatwi ci to dużo. Dalej.
Another one.
Nie widzisz, że można skrócić dany ułamek, czy uprościć dany pierwiastek, przez co obliczenia puchną niczym kula śnieżna i siedzisz i katujesz ten kalkulator, mnożysz siedem tysięcy pięćset czterdzieści trzy razy tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery. Zamiast to po prostu skrócić, kurwa, z mianownikami i mieć mniejsze liczby i móc to policzyć w głowie. Okej? Takie rzeczy też musisz widzieć. Skracać te ułamki na bieżąco, żeby ci się nie nara- żeby ci nie narastały te liczby i żeby nie pochłaniało ci to dużo energii i czasu. Okej? Większe liczby dłużej się liczy, bo je trzeba zapisywać, trzeba w kalkulator wpierdalać i tak dalej. Skr- naucz się skracać ułamki, upraszczać pierwiastki, żeby nie katować tego kalkulatora, a najlepiej go nie potrzebować, tak? Zostaw ten kalkulator biedny. Albo te wyrażenia z x-em. Jeszcze kurwa lepiej. Nie widzisz wzorów skróconego mnożenia. Jest x plus jeden do kwadratu, to ty x kwadrat plus jeden. Oczywiście, że tak.
Nie! Plus nie lubi się z potęgowaniem. To sobie zapamiętaj już teraz. I jak myślisz, że to tutaj tak fajnie działa? Nie! Albo co innego, nie wiem, wymnażasz nawiasy jak pierdolnięty umysłowo, zapominasz o minusach czy coś. Nie widzisz, co jest składnikami w tym mnożeniu i tak dalej, co z czym. Albo jeszcze lepiej, dalej nie łapiesz, o co chodzi w wyciąganiu wspólnego czynnika przed nawias. Oj nie, tak się nie robi, malutki.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Słuchaj, na to jest jedna rada. Musisz to przekatować. Najlepiej już od podstawówki, od tych tematów najbardziej podstawowych. Tak, podstawówka. Wiem, brzmi okropnie. Po prostu co? Mam się cofać do takiego gówna? Ale spójrz na to. Jakie możliwości się wtedy przed tobą otworzą? Powtarzając materiał już do oficjalnej matury, będziesz się skupiał tylko na tym, na czym polega dane zadanie czy dany temat, a nie kurwa zastanawiał się, co ten chłop zrobił z tym ułamkiem i dlaczego. Tylko będziesz to wiedział już. Bo to wszystko się powtarza w każdym kolejnym zadaniu. Po prostu. Istnieje pewien zbiór tematów, liczby rzeczywiste, tak? I język matematyki, który się powtarza w każdym kolejnym. Po prostu. Jak będziesz się dobrze umiał, to łatwiej będzie ci każdy następny pochłonąć i każdy następny zrobić. Okej? Nie będziesz się skupiał na zbędnych szczegółach i łatwiej będzie ci zobaczyć ogólny sens danego zagadnienia. Wiem, że to trudne i nudne w chuj. Nawet nie wiesz, od czego zacząć. No to sprawdź moją stronę internetową. Link w opisie, tam znajdziesz rozwiązanie tego problemu. Trzy. Robisz głupie błędy obliczeniowe? To znaczy zawsze coś źle dodasz, zawsze coś źle podzielisz, zawsze kurwa coś. I ten pierdolony minusik, wisienka na torcie. Zawsze zapomniany. Czujesz, że umiesz wszystko, ale kurwa, kiedy trzeba, to zawsze coś spierdolisz. Jeszcze się pierdolniesz na początku zadania i liczysz całe rozwiązanie, tak, całe swoje zadanie, jak debil, nie wiedząc, że już dawno zostałeś wyrwany na energię i czas. Wiem, znam to. Ja też tak miałem. Samo nauczenie się rachowania i rozwiązywania zadań to za mało. Do tego dochodzi pewna świadomość tego, gdzie popełniasz błędy. Pewna skrupulatność, polegająca na upewnianiu się, czy wszystko jest ok oraz odpowiednim zwalnianiu w trudnych momentach. I nie wiem, nie robieniu w głowie może trzech kroków naraz obliczeń. Serio, robienie czegoś w głowie wydymało tyle osób, że strach pomyśleć. Na to jest jedna rada. Popatrz na to logicznie. Są pewne reguły, które musisz po prostu sobie wbić do głowy. Jeden. Początek zadania jest krytycznie ważny. Musisz go robić powoli i dwa razy się upewnić.
Dwa. Kiedy pojawiają ci się skomplikowane obliczenia, jakieś dziwne się to robi, te przekształcenia nagle się, nie wiem, komplikują, stop, weź głęboki oddech, upewnij się, że wszystko do tej pory jest poprawnie i wtedy powoli zrób ten fragment. Zapewniam cię, że jak obliczenia się za bardzo komplikują, to zwykle już coś zjebałeś, ok? Obliczenia na podstawie są relatywnie proste, więc jak coś staje się zbyt trudne, ok? To coś jest nie tak. No takim przykładem jest pierwiastek w liczeniu delty. Jak liczysz pierwiastek z delty, tak? I na podstawie ci nie wychodzi tam ładny wynik. Wychodzi ci jakiś ogon po przecinku. No właśnie. To jest moment, w którym musisz zwolnić i upewnić się, że wszystko zostało poprawnie przekształcone. Trzy. Gdy widzisz dużo minusów, to też zwolnij. Nie machaj tym długopisem jak paralityk. Ładniej i estetycznie zapisz każdy z nich. Nie zapominaj o nawiasach w odpowiednich miejscach, tak? Robisz tu błędy, zapominasz o minusach, widzisz minus, o kurwa. Stop, powoli, powoli. Cztery. No i kurwa, naucz się pisać czytelnie. Kurwa, jeżeli będziesz mazał i pisał na odpierdol, to nigdy nie przeprowadzi skutecznie obliczeń, bo będziesz się potykał własne nogi. Weź się upewnij, że twoje S nie wygląda jak pięć, że twoje cztery nie wygląda jak siedem, że twoje A nie wygląda jak B i B nie wygląda jak A, że twoje Z nie wygląda jak dwa. Kurwa! Powoli. Serio. Ile razy widziałem, że chłop nie może policzyć zadania poprawnie, a jak zobaczyłem jego notatki, to kurwa obliczenia były rozjebane po kartce, jakby je pisał, uciekając przed policją. Zwolnij, kurwa, pojebie, to nie są wyścigi. Im szybciej chcesz coś policzyć, tym dłużej będziesz to liczył, bo zwyczajnie będziesz robił to kilka razy, zanim dostaniesz dobry wynik. W porządku? Cztery. Nie czytasz uważnie poleceń. Standardowy błąd. Czytanie ze zrozumieniem. Na chuj to robić, skoro ta umiejętność nie jest przydatna w życiu. Jak ktoś ma ciebie wydymać na pieniądze, to przecież to zrobi, nie musisz mu utrudniać. Dobra, teraz poważnie. Zawsze czegoś nie doczytasz. Zawsze jakieś ważne słowo ci umknie, przez co liczysz kompletnie źle. Nie wiem, pojebiesz kwadrat sumy z sumą kwadratów, przez co utrudniasz sobie zadanie do poziomu doktoratu z matematyki. Na to jest jedna rada. Spróbuj po prostu wypisywać sobie informacje z polecenia. Nie podkreślać jak debil, tylko wypisz je sobie, zanim zaczniesz coś liczyć. I też wyraźnie sobie napisz, co ty w ogóle kurwa liczysz w tym zadaniu, debilu. Po prostu kurwa. Pozbądź się tego jebanego nawyku, że kurwa liczysz zadanie i jak skończysz obliczenia, to ty czytasz, dobra, co tu trzeba było policzyć? <laughs> Kurwa, to jak to się mówi głośno, to jest absurdalne. Wiem, bo sam tak robię.
<laughs> Serio, ja ci, ja ci to mówię tutaj wszystko, kurwa, z mojego doświadczenia i doświadczenia ludzi e, na moich korkach, nie? Uwierz mi, od trzech lat żyję tylko, kurwa, głównie na korepetycjach. Gadasz tutaj ze specjalistą, kurwa, od robienia pierdolonych zadań z matematyki. Robię ich tysiące miesięcznie. I zaufaj mi. Kurwa, zaufaj mi. Proszę cię, zaufaj mi. Posłuchaj choć raz wujka dobrej rady, kurwa, pierdolonego zakolaka z internetu.
Za tyle dobrego, co ja dla ciebie zrobiłem, traktujesz mnie jak zwykłego menela?
Zwolnij, kurwa. Zwolnij. Na chuj boisz się, że zabraknie ci czasu, jak przez własną nieuwagę w tym czasie nic dobrze nie zrobisz. Ogarnij łeb. Dobra. Wpadnij na moją stronę internetową patomatma kropka p l i znajdź tam rozwiązanie na swoje problemy z matmą. I to tyle. Na razie!